Witamy w kolejnym odcinku podcastu Mała Wielka Firma.
Witają się Paweł Tkaczyk,
Marek Jankowski. Tego podcastu możecie posłuchać na stronach
p l kropka paweł tkaczyk kropka com.
lub mała wielka firma kropka p l.
Dobrze, zaczniemy jak zwykle od książek. Co fajnego czytałeś?
Czytałem e, ostatnio książkę, która jest bardzo stara, bo ma chyba ze sto lat.
Okej.
<laughs> Napisał ją Claude.
Wygrzebałem manuskrypt po prostu.
E, e, wygrzebałem manuskrypt w wersji cyfrowej na Amazonie. Genialne w tej książce jest to, że ponieważ jest strasznie stara, to kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć centów.
Aha.
E, autorem jest Claude Hopkins, bardzo znany wiele lat temu copywriter, i książka nosi tytuł Scientific Advertising.
Mhm.
I to jest chyba pierwsze, jak na owe czasy, takie, e,
Ty, ale przesadziłeś z tym sto lat. Z którego ona jest roku?
wydaje mi się, że z jakichś tam dwudziestych lat. To nie, niecałe, niecałe sto.
Okej, dobra. Dobra.
E, I to jest chyba jedno z pierwszych takich właśnie mm, naukowych, paranaukowych podsumowań tego, po co jest reklama, czemu służy, jak ją robić dobrze.
Mhm.
I to, co zawarto w tej książce, wynika z doświadczeń autora związanych z traktowaniem reklamy jako narzędzia sprzedaży. Bo tradycyjna definicja reklamy, mówiliśmy o tym kiedyś,
Okej. Salesmanship in print.
tak jest, sprzedawanie w wersji drukowanej i to, o czym on tam mówi cały czas, to jest reklama ma sprzedawać.
Mhm.
Jeżeli to nie sprzedaje, to, to, to nie jest reklama po prostu.
Mhm.
I co jest w tej książce takiego ciekawego? Bo ona, wiadomo, jest strasznie już przeterminowana, tam wiele rzeczy się zdezaktualizowało, niektóre są śmieszne, jak to, że tam, nie wiem, w dzisiejszych czasach ta książka pewnie trafiłaby na jakiś indeks gender, bo tam, że, że kobiety to ogólnie jest w kuchnia i tak dalej, i tak, <laughs> tak, takie rzeczy. Ale strasznie ciekawe i pouczające jest to, jak on mówi, jak personifikuje reklamę. To znaczy on mówi tak: wyobraź sobie, że ta reklama to jest gość, który wchodzi do domu twojego klienta.
Mhm. Mhm.
No i jak wchodzisz do kogoś do domu, to nie mówisz, o, dzień dobry, ja jestem liderem w swojej branży i tak dalej, tylko podchodzisz do tego gościa, witasz się z nim, przedstawiasz się, zaczynasz nawiązywać z nim kontakt i zaczynasz budować z nim relację.
Mhm. No. Mhm.
I dobra reklama w tym właśnie tradycyjnym ujęciu, czyli sprzedająca, powinna w ten sam sposób traktować klienta.
Mhm.
To znaczy ona się musi skupiać na potrzebach klienta, bo każdy dobry sprzedawca, który ma do czynienia z klientem, tak robi.
Mhm. No to nie jest kwestia tego, że czasy się zmieniły i e, no, przyspieszyły strasznie i e, my w latach dwudziestych ubiegłego wieku mieliśmy czas na to, żeby przeczytać reklamę w gazecie, której czytanie trwało półtorej minuty, a dzisiaj no, po piętnastu sekundach już mamy dość.
A powiedz mi, jak Kupowałeś samochód, to miałeś czas zapoznać się z tym, jakie samochody są oferowane i który wybrać?
No. Znaczy wiesz co, tak i nie. To znaczy yy, przypuszczam, że yy, przeskanowałem sobie szeroką ofertę, a następnie poświęciłem czas tym, którzy w czasie tego skanowania wzbudzili moje zainteresowanie. Tak mi się wydaje.
Aha, okej, okay, ale poświęciłeś im czas.
Nie, no oczywiście, że jeśli jest to ważne, to poświęcamy czas, tylko że, że no, żyjemy w czasach, gdzie jest tego dużo, dużo więcej. To nie jest tak, że ja się nie zgadzam z tezą z tej książki. E, a czy, o, o, oczywiście, że tak, to, to jest na przykład kwestia powrotu storytellingu do, do łaski jako, jako techniki reklamowej, dlatego że e, story nas wciąga, my jej poświęcamy czas, tylko że ona jest, musi być zaprojektowana w taki sposób, żeby nas wciągnąć od początku do końca, czyli to, co ty mówisz o tym przedstawieniu i tak dalej, i tak dalej.
Ale to wcale nie znaczy to, że, że reklama ma nawiązywać kontakt z klientem i służyć mu, tak naprawdę pomagać mu e, i rozwiązywać jego problemy, to wcale nie znaczy, że ona musi zajmować strasznie dużo czasu.
Mhm. Mhm.
I genialny przykład ostatnio widziałem e, na blogu Natalii Hatalskiej.
No.
Ona tam mówi o takim narzędziu, o takim serwisie Vine, który tam wrzuca się filmiki sześciosekundowe.
Mhm. Sześciosekundowe, no.
Jest firma, która zajmuje się sprzedażą sprzętu A G D i D I Y, tam dla majsterkowiczów różnych rzeczy.
Mhm.
I oni zrobili kampanię taką, że w ciągu tych sześciu sekund pokazują w każdym jednym takim filmiku jakiś fajny patent. Na przykład jak odrdzewić zamek.
Mhm.
Albo jak e, zrobić, żeby ci farba nie kapała z pędzla, jak malujesz coś farbą, prawda?
Mhm.
Albo jak wkręcić, czy wykręcić śrubę, która ma zdarty gwint.
Mhm.
E, czy wkręt właściwie, no śrub nie. Jak, jak wykręcić wkręt, który ma zdarty gwint. I im się to udało, dlatego, że oni postanowili, nie, oni nie zadali sobie pytania, jak w ciągu sześciu sekund pokazać klientowi, że jesteśmy najlepsi.
Mhm.
Tylko oni zadali sobie pytanie, jak w sześć sekund rozwiązać problem klienta.
Mhm.
I to jest właśnie klasyczna reklama. Tak powinna działać reklama.
No to o tym będzie dzisiejszy podcast, jeszcze ci nie <laughs> powiedziałem.
Super. A ty coś przeczytałeś już, czy już się chcesz wymigać?
E, znaczy, nie, nie, nie wymigam się, wiesz co, e, powiem ci, co czytałem, w sensie, e, o tym będziemy też dzisiaj mówić. E, czytałem, tak, e, czytałem to jest złe słowo, dlatego że to jest seria wykładów, e, która się nazywa Art of Storytelling, no bo ja sobie książkę o storytellingu dziubię w tej chwili.
Czyli jakie krót, krótkie wprowadzenie do treści tego odcinka.
E, mam nadzieję, że się ukaże do końca roku. Natomiast e, jest taka babka, która nazywa się, ona jest profesorem uniwersyteckim, nazywa się Hannah B. Harvey. I ona robi wykłady ze storytellingu, które są dostępne w formie audio i tak dalej, i tak dalej. I ona się zajmuje tak, takim konkretnym działem storytellingu, który być może nie wszystkich interesuje. Natomiast to jest takie mocne performance storytelling, dlatego że ona się doktoryzowała na przykład z nauk społecznych i ona kolekcjonuje ustne przekazy, dlatego że story tak naprawdę w formie spisanej to jest story mocno uszkodzone. Ja zaraz, zaraz będę o tym mówił. Natomiast yy, Story w formie ustnej to, to jest ta naturalna, naturalny kształt opowieści.
Od tego się zaczęło.
Tak, od tego się zaczęło. I teraz problem polega na tym, że jeśli my nie byliśmy w stanie nagrywać ludzkiego głosu i tak dalej, to one przepadały, te opowieści, z różnych powodów. I ona się zajmuje zbieraniem takich opowieści, następnie przetwarza je w jakiś sposób i odtwarza na potrzeby jakiejś taśmy i tak dalej. I teraz na przykład ona opowiada o genialnym czymś, funkcjonuje sobie gdzieś tam wśród górników w Minnesocie przez, nie wiem, dwa, trzy miesiące, zbiera ich branżowe opowieści, które nikogo nie interesują, nigdzie nie są spisane i tak dalej, i tak dalej. Potem jakby z tych wielu opowieści, legend, które, czy fragmentów, które różni górnicy jej podają, ona tworzy jedną taką, z której robi takie mini przedstawienie, bo to jest bardziej performance art niż cokolwiek innego, i to nagrywa. I ta opowieść już nigdy nie, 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 nie zniknie, natomiast no, górnicy w Minnesocie jako zawód już podobno giną i jest ich coraz mniej, a, a dzięki niej te górnicze opowieści pozostaną.
Nie zginie. Mhm.
I ona, tak, ona, ona się, ona się doktoryzowała ze sposobów wyłapywania i przechowywania ustnych opowieści.
To taka antropologia bardziej, nawet niż biznes. Mhm.
To, to jest, to jest niesamowita rzecz, nie? I jakby słucham sobie tych jej wykładów i to, to nie jest, nie jest marketingowe w ogóle, to tak jak mówię, to, to są moje badania na temat storytellingu, ale naprawdę y, fajna rzecz.
To w takim razie przechodzimy do głównego tematu dzisiejszego odcinka, którym jest...
Y, storytelling versus story doing. Y, dwa angielskie słowa, ale tak naprawdę storytelling się już bardzo mocno u nas zadomowił. Y, Tak, na, na temat storytellingu w różnych aspektach był content marketing, było budowanie marki jako opowieści i tak dalej.
Nagraliśmy sami ze trzy odcinki na ten temat.
Storytelling tak naprawdę jest sposobem na złapanie uwagi klienta, tego o czym mówiliśmy, złapanie uwagi klienta w tym takim rozbieganym świecie i tak dalej, i tak dalej. I teraz problem ze storytellingiem, jaki ja mam, jakby z tego punktu widzenia, w którym jestem dzisiaj z badaniami i tak dalej, polega na tym, że we wszystkich czy szkoleniach, czy w, nie wiem, kursach storytellingu i tak dalej, akcentuje się story. Zresztą my też sami jesteśmy winni tego grzechu, jak nagrywaliśmy nasze podcasty, tak, to, to mówiliśmy o tym, jak zrobić story twojej marki, tylko że znaczy, grzech, nie grzech.
Ja nie wiem, czy to grzech. To, to...
To, to jest kwestia właśnie czegoś, co, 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 co chciałem ci wyjaśnić. E, bo generalnie przy storytellingu e, i story jest tylko jednym z trzech elementów tak zwanego trójkąta storytellingu. Tego trójkąta, o którym mówi to pani profesor Harvey. E,
Pierwszy element to story, drugi to telling, a trzeci to znajomość angielskiego, żeby wiedzieć, o co chodzi.
<laughs> Niestety nie. Pierwszy element, masz rację, to jest story. Natomiast story sama w sobie jest niepełna. To znaczy, że story się zmienia w zależności od tego, na przykład, ale co jest kontekstem?
Od kontekstu.
Kon- Okej.
Bo kontekstem, nie, no tak sobie to wyobrażam, że jeżeli masz pewną historię, to jeżeli opowiadasz ją człowiekowi, który jest na przykład powiedzmy, nie wiem, w dobrym nastroju i, i zainteresowany tym, o czym mówisz, to odbierze ją inaczej niż człowiek, który jest zdołowany, bo właśnie zdechł kot, prawda?
Mhm. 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 Bardzo dobrze. Czyli drugim elementem jakby poza story, tego trójkąta storytellingowego jest widownia. Sam powiedziałeś, w zależności od tego, komu ją opowiadasz, story się zmieni.
Tak.
Te dwie rzeczy wpływają na siebie nawzajem. To znaczy, że widownia wpływa na story, bo ja zmieniam story, żeby opowiedzieć ją innej widowni, ale też story zmienia widownię. To znaczy, że, że y, zmieni się ich stan mentalny, oni jak byli weseli, staną się smutni i tak dalej, i tak dalej. Ale trzecim elementem tego trójkąta jest narrator.
Mhm.
Narrator też zmienia story, dlatego że
Nie pamięta, jak było w oryginale.
to jest jedna <laughs> rzecz. Nie, on ją zmienia na przykład pod wpływem widowni. Czyli ja mówiąc do jednej widowni daną opowieść opowiem raz, drugi raz opowiem inaczej. Tutaj ostatnio na przykład byłem w Krakowie na takiej konferencji, gdzie opowiadałem właśnie o tym storytellingu, o tym trójkącie. Jako przykład używałem opowieści o Czerwonym Kapturku w takiej oryginalnej, dosyć drastycznej wersji. Natomiast na sali jedna z uczestniczek przyprowadziła córeczkę, dziewięcioletnią dziewczynkę i ja zmieniłem tę opowieść, dlatego że ona jest strasznie drastyczna i po prostu no, ominąłem pewne elementy po to, żeby tego dziecka w jakiś sposób nie przerazić i tak dalej, i tak dalej, no bo...
Ja myślę, że każdy, każdy, kto kiedykolwiek praktykował szkolenia biznesowe, od razu, jak, jak powiedzieliśmy o zmienianiu opowieści pod wpływem publiczności, wyobraził sobie taką sytuację, jak opowiada, czy prowadzi szkolenie z grupą ludzi, którzy naprawdę, no czasem się trafia taka genialna grupa, która świetnie pracuje, daje przykłady, jest żywa i tak dalej.
E... Mhm. Mhm.
I w opozycji do tego masz grupę, która została zaproszona na tak zwane spotkanie integracyjne i po zakrapianym wieczorze, nocy i poranku siadają na szkoleniu.
No tak.
I wtedy
Żadnej re- responsywności i tak dalej.
tak, i wtedy ten sam trener poprowadzi to samo szkolenie o tym samym programie zupełnie inaczej.
Zupełnie inaczej. Mhm. Znaczy wiesz co, ja mam taki bardziej drastyczny przykład, jak, jak opowiadam jakiejś szerokiej publiczności, mówię coś takiego. Wyobraźcie sobie, bo jeśli myślicie o, o storytellingu jako story, to wyobraźcie sobie Romeo i Julię. To jest znane story.
Mhm.
Tylko zobaczcie, co robi z nią trójkąt opowieści. Wyobraźcie sobie Romeo i Julię jako film opowiedziany przez Quentina Tarantino. Bam! Nie? I w tym momencie jakby story się zmienia całkowicie, dlatego że narrator się zmienił.
Mhm.
A teraz zobaczcie, wyobraźcie sobie tego Romeo i Julię opowiedzianego przez Quentina Tarantino dla gejów. I to jest zupełnie inna historia, dlatego że widownia tak naprawdę zmienia story, narrator zmienia historię ze względu też, ono, Quentin Tarantino odciśnie piętno na tej opowieści, tak? Natomiast biorąc pod uwagę widownię, to będzie troszeczkę inna opowieść niż, niż ta sama opowieść, nie wiem, dla staruszków czy, czy dla, nie wiem, kobiet, tak? Więc w taki sposób to wygląda. I tak naprawdę storytelling z mojego punktu widzenia dzisiaj jest aktem. To, to nie jest
Nie mówimy tu o akcie takim jak kalendarz Pirelli i tamte panie.
Nie, natomiast mówimy o akcie w sensie czynienia <laughs> czegoś.
Szkoda.
W podcaście i tak nic nie widać, nie? E, nie, mówimy o akcie w sensie czynienia czegoś i teraz storytelling, tak jak ja go rozumiem, e, polega na tym, że nie ma jednej story. Czyli, czyli marka, tworzysz markę e, i teraz jest tam story, ale nie dostarczasz tego story za każdym razem w takiej samej formie, bo zmienia się narrator, czy może się zmienić nawet medium, czy cokolwiek innego, zmienia się widownia, więc powinieneś mieć story, tak jak powinieneś mieć tego Romeo i Julię, ale w zależności od tego, kto jest dostarczycielem tej historii, powinieneś pozwalać na zmiany i w zależności od tego, kto jest odbiorcą tej historii, również powinieneś pozwalać na zmiany.
Ale poczekaj, no, no, dobra, dokończ zdanie, a ja potem zaprotestuję.
I storytelling tak naprawdę, czyli, czyli akt z naciskiem nie na story, bo w normalnym, we współczesnym storytellingu jest nacisk na story, natomiast ja bym nacisnął na telling, tak?
Okej, ale jeżeli masz tę markę i ona ma to swoje story i umieszczasz to story na stronie internetowej, no to jak ono się może zmieniać?
Mhm. Mhm.
Tam...
No i to jest słabe. Umieszczanie jakby samego story na stronie internetowej to nie jest akt. To jest zamykanie historii, która jest dynamicznym tworem w statyczne ramy. To jest tak jak spisanie ludowej opowieści.
Mhm.
Znowu, moje badania jakby nad książką tachają mnie, biorą mnie w różne miejsca i znowu ta opowieść o Czerwonym Kapturku. Sposób, w jaki my ją znamy, jesteśmy w stanie ją cofnąć o tysiąc lat. To znaczy, że, że ta, ta opowieść ma co najmniej tysiąc lat. Natomiast wersja, którą ty znasz yy, i używasz jej najczęściej, to jest wersja spisana przez braci Grimm.
Okej. Tylko że jeżeli zapisanie opowieści ma pomóc w tym, żeby ona była długowieczna, no to dlaczego tego nie zrobić?
Mhm. Dlatego, że yy, to wbrew pozorom nie pomaga, tylko przeszkadza. To znaczy, że to, co pomaga opowieści, żeby ona była długowieczna, jest ewolucja. Czerwony Kapturek przeszedł potworną ewolucję od czasów, kiedy ona była opowiadana przez stare kobiety młodym kobietom. To jest opowieść o zupełnie czymś innym, niż kiedy bracia Grimm ją spisali jako taką straszną opowieść dla małych dzieci.
Ale jak powiedziałeś właśnie, że to jest opowiadana przez stare kobiety młodym kobietom, to już jestem pewien, że to jest opowieść o gwałcicielu.
E, e, nie, to nie jest opowieść o gwałcicielu, ale nie, nie będę jakby w podcaście się tutaj wywnętrzał, tak? Opowiem ci e, kiedy indziej. E, natomiast to jest opowieść o seksie. Bardzo mocno to jest opowieść o seksie, ale absolutnie nie o gwałcicielu. E, e, I teraz... E, ona przetrwała tak długo, dlatego że opowiadacz miał swobodę zmieniania tej historii w momencie, kiedy zmieniała się widownia. I teraz my dzisiaj tak naprawdę doświadczamy tego, bo zobacz, Czerwony Kapturek został spisany, a propos tego, co mówiłeś o gender i tak dalej, i tak dalej, został spisany w czasach, kiedy te role płciowe były ustalone i tak dalej, i tak dalej.
I to, to co zrobili na przykład bracia Grimm, czego nie było wcześniej, oni sprawili, że ta dziewczynka sama się nie wyswobodziła ze swojej opresji. Oni dodali myśliwego.
Mhm.
To ta wersja, którą znasz z myśliwym, to jest wersja braci Grimm. Wcześniej nie było myśliwego, czerwony kapturek albo ginie, tak jak spisał to Charles Perrault w siedemnastym wieku, albo ratuje się sama z opresji jeszcze te wcześniejsze, przed siedemnastowieczne opowieści.
Aha.
I dzisiaj tak naprawdę w momencie, kiedy mamy ten ruch taki kobiet empowerment, dawanie kobietom władzy i tak dalej, to jest opowieść, która jest potępiana, bo one mówią, nie będziesz po prostu wisiała na tym facecie i spisanie jej sprawia, że my tak naprawdę tę opowieść krzywdzimy.
Ale jeżeli ta opowieść ma być takim, powiedzmy, no, fundamentem naszej marki, to czy to, że ona będzie właśnie ewoluowała, czy to, że ona będzie zmieniana, nie jest niebezpieczne?
Mhm. Mm.
Bo w tym momencie ona może ewoluować w kierunku, który wcale dla nas nie jest dobry.
No i teraz właśnie dochodzimy do jakby clue. Pierwsza rzecz, opowieść, jeśli uświadomisz sobie, że opowieść nie jest story, tylko jest aktem, to okazuje się, że żeby dostarczyć tę opowieść dobrze danej widowni i tak dalej, nie masz jednej opowieści. Natomiast masz rdzeń. Dobra opowieść marki składa się z rdzenia, który możesz dostosowywać do różnych widowni i dostosować do różnych narratorów, ale rdzeń jest ten sam. I teraz yy, opowieść na stronie jest rdzeniem spisanym na jakieś tam potrzeby i tak dalej, no ale dobra, załóżmy, że, że jest to w porządku. Ale druga rzecz, o której chciałem powiedzieć dzisiaj, to jest różnica między storytelling a story doing. Czyli tak naprawdę można mówić o tym, jaki się jest, jak, jaka jest firma i tak dalej, i tak dalej, albo to robić. I teraz wróćmy do tego przykładu z Vine'em, o którym mówiłeś na początku. Firma, która, na, na którą się powołałeś, mogła powiedzieć, że jesteśmy najlepsi, czyli tworzyć tę reklamę według tych wszystkich standardów dzisiejszych i tak dalej, i tak dalej, albo zamiast y, mówić, jacy są fajni, mogli to pokazać. I teraz badania pokazują, że firmy, które nie opowiadają swojej historii, tylko robią to, co tak naprawdę mówią, radzą sobie dużo lepiej w biznesie niż firmy, które po prostu tylko w warstwie deklaratywnej mają te reklamy i tak dalej, i tak dalej.
Deklarują, aha.
Więc tutaj...
Czyli tak naprawdę historia nie powinna być opowieścią, tylko powinna być e, scenariuszem, według którego się działa.
Uh-huh. Scenariuszem, dokładnie tak. Ma być scenariuszem do pewnego występu, performance'u, aktu, dostosowania do konkretnego medium.
Aha.
I jeśli zaczynasz traktować opowieść w taki sposób, to okazuje się, że wszyscy w firmie, którzy znają opowieść, ale mają przyzwolenie na jej modyfikowanie, są żywymi ambasadorami takiej firmy, zmieniają ją, ale wszystko jest, że tak powiem, on target, czyli nikt nie wychodzi, nie, nie, nie robi czegoś swojego, bo wszyscy wiedzą, jaki jest rdzeń opowieści i nikt poza nią.
I muszą być pewne ramy, znaczy z rdzenia wynikają ramy.
Dokładnie tak. Tak, i teraz e, ludzie czują te, te ramy opowieści, bo zobacz, jeśli chodzi o Czerwonego Kapturka, e, to, to jest opowieść, każda opowieść ma rdzeń.
Mhm.
To jest opowieść na pewno o dziewczynce, e, to jest na pewno opowieść o wilku i to jest na pewno opowieść o e, tej kulminacyjnej scenie w dzisiejszym Czerwonym Kapturku, czyli babciu, dlaczego masz takie wielkie oczy, dlaczego masz takie wielkie uszy i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Cała reszta jest zbędna, czy nie jest zbędna, ale można ją zmieniać. To, czy ta historia się dzieje w lesie, jest wszystko jedno. Czy ta historia się dzieje tak naprawdę współcześnie, czy dawno temu, wszystko jedno.
Mhm. Czy ona niosła babci lekarstwa, czy wino, czy tam cokolwiek.
Tak, czy lekarstwa, czy wino, wszystko jedno. Czy babcia została zjedzona, czy została zamordowana, czy, czy coś tam innego się z nią stało, wszystko jedno, tak? I to jest kwestia właśnie takiego rdzenia. I do, dobre marki e, tak naprawdę powinny usiąść i zastanowić się, co jest naszym rdzeniem. I teraz jeśli rdzeniem tej marki, o której ty mówiłeś, jest pomaganie innym, ja to widzę w stu procentach, no to mówię, dobra, co możemy zrobić, za pomocą jakich mediów i do jakiej widowni, żeby pokazać ludziom, że my rzeczywiście pomagamy. I w tym momencie tak naprawdę marka staje czynami za swoimi deklaracjami i badania pokazują, że robi się to dużo lepiej, znaczy inaczej, badania pokazują, że marka radzi sobie dużo lepiej, niż gdyby po prostu się komunikowała.
Właśnie odkryłem chyba sekret twojego powodzenia na wystąpieniach publicznych różnego rodzaju.
Boże, nie! <laughs>
Ponieważ, o, ponieważ czytasz książki, które są zupełnie spoza kanonu lektur, które czytają ludzie w biznesie.
Eee...
I, i to, jak się domyślam, jakby nie jest przypadek, tylko robisz to dlatego, żeby właśnie zebrać materiały do tej swojej książki.
Znaczy wiesz co, kiedyś rozmawialiśmy o czymś takim, co nazywa się bańka filtrów. E, czyli my się świadomie lub mniej świadomie umieszczamy w czymś takim właśnie, co to zjawisko nazywa się bańką filtrów. Jeśli masz dany pogląd, to wiadomości, które konsumujesz, podtrzymują twój pogląd. Czyli jeśli uważasz, że Smoleńsk jakby jest winą Tuska i tak dalej, to nie kupujesz Wyborczy, tylko kupujesz nasz dziennik, tak? I to jest zupełnie świadoma decyzja. I żeby się przeciwstawić temu, trzeba robić coś takiego, co nazywa się randomizacja. I to jest coś, co ja robię. Zupełnie świadomie naparzam się jakimiś losowymi czasem, ale ciekawymi źródłami i dzięki temu daje mi to zupełnie inną perspektywę na to, co robię. I rzeczywiście, no akurat to, to co powiedziałeś, tak? Tutaj badania z książki ze storytellingu jakby pchają mnie w różnych kierunkach. Natomiast to, co z tego wyjdzie, to będzie książka po pierwsze o storytellingu, ale no ja jestem marketerem, tak? Będę tego używał praktycznie i w Tak, i oczywiście, że wrócę z powrotem do biznesu, natomiast wrócę z zupełnie inną perspektywą.
Czyli storytelling, ale jednak w biznesie. Mhm. Mhm. A kiedy ta książka? Bo już tutaj...
Boże, jak ją napiszę. <laughs> Nie, bardzo bym chciał, żeby się ukazała do końca roku. Walczę, żeby się ukazała do końca roku, a czy się ukaże, czy na początku stycznia, zobaczymy.
Okej. Bądźcie czujni, szczegóły wkrótce. Dziękujemy, do następnego razu. Żegnają się i Marek Jankowski.
Paweł Tkaczyk, do usłyszenia.